Atak na World Trade Center i Pentagon w dniu jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku przez samobójców Al-Kaidy spowodował, że Stany Zjednoczone wydały terrorystom otwartą wojnę. W Afganistanie ukrywał się szef organizacji Usama ibn Ladin, dlatego właśnie tam w pierwszej kolejności skierowali Amerykanie swoją zbrojną odpowiedź. Chodziło o zniszczenie światowej siatki terrorystycznej, ich baz oraz zaplecza. Większość państw zaakceptowała takie stanowisko, zwłaszcza że wojna z terroryzmem nie oznaczała wojny z islamem. Także Polska udzieliła Amerykanom wsparcia w walce z terroryzmem. szesnastego marca dwa tysiące drugiego roku skierowała w rejon operacji pierwszą grupę żołnierzy. W drugiej połowie dwa tysiące szóstego roku polskie władze zadecydowały o zakończeniu udziału naszych wojsk w operacji Trwała Wolność i włączeniu polskiego kontyngentu wojskowego do działań w operacji Międzynarodowych Sił Wsparcia Bezpieczeństwa I S A F. Operacja I S A F jest dla naszej armii jednym z największych wyzwań wojskowych ostatnich lat. W październiku dwa tysiące ósmego roku wraz z objęciem służby przez żołnierzy czwartej zmiany P K W powołano Polskie Siły Zadaniowe. Kontyngent liczący obecnie dwa tysiące sześćset żołnierzy jest w składzie Regionalnego Dowództwa Wschód. Przejął odpowiedzialność za prowincję Ghazni.
Polski kontyngent wojskowy w Afganistanie realizuje szereg zadań mandatowych. W ramach tych zadań, oprócz zapewnienia bezpieczeństwa ludności cywilnej, realizujemy zadania związane z projektami rozwojowymi oraz samorządnością. Na dzień dzisiejszy żołnierze i pracownicy cywilni działają w środowisku afgańskim, które w różnych miejscach naszego obszaru działania jest mniej lub bardziej bezpieczne. Ze względu na warunki Force Protection te misje są bojowe. Myślę, że przez jakiś czas tak pozostanie, aby nie narażać ludzkiego życia na niepotrzebne zagrożenie.
No to pamiętam, to był siedemnasty kwiecień, ósma zero linia. No pierwsze przygotowania, jak zwykle, zdenerwowanie, stres, nie wiadomo co będzie czekać, jak to w ogóle wygląda. No i pamiętam, jak wyjechaliśmy poza bazę, no i kiedy zacząłem rozglądać się dookoła, patrzeć na to wszystko, no to tak sobie zadałem takie pytanie w głębi duszy, co ja tu kurde robię.
Patrole z Polskiego Zespołu Rekonstrukcji P R T nie biorą udziału w operacjach wojskowych. Ich zadanie to zabezpieczenie miejsc realizacji projektów przez cały okres ich wykonywania. Ze względu na prowadzone działania wojenne do obowiązków żołnierzy z patroli P R T należy ochrona specjalistów polskich sił zadaniowych w czasie ich pracy przy realizacji projektów.
P R T Ghazni jest unikatowym P R T w Afganistanie, ponieważ jest to jedyne P R T, które jest dwunarodowe, amerykańsko-polskie. Główny trzon to Amerykanie, natomiast Polacy mają swój wkład w tym, w tym P R T. Jest to około trzydziestu osób w studwudziestoosobowym P R T. Współpraca z Amerykanami powoduje to, że oprócz naszych projektów, które są finansowane przez Polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych, możemy tworzyć projekty wspólnie, czyli projekty łączone. Znajdujemy się na terenach zielonych, tak zwanych terenach zielonych w centrum miasta Ghazni. Jest to druga część projektu, który został rozpoczęty w ubiegłym roku. Projekt ma na celu zagospodarowanie centrum miasta Ghazni.
Na rok dwa tysiące trzynasty, który będzie obchodzony jako Rok Kultury Islamskiej, mamy bardzo ważne projekty. Ich celem jest stworzenie z Ghazni jeszcze piękniejszego miasta. Aby to zrealizować, mamy od dwa tysiące dziesiątego roku spotkania polskiego zespołu P R T z Komitetem Rozwoju Miasta i razem pracujemy nad planami rozwoju Ghazni. Opracowane projekty z polskim P R T dotyczące rozbudowy miasta to przede wszystkim projekty kanalizacji, publicznych sanitariatów, utworzenie w centrum tak zwanych terenów zielonych, czyli parków i pasów zieleni. Ta współpraca z polskimi siłami zadaniowymi, których częścią jest P R T, będzie kontynuowana także po roku dwa tysiące trzynastym.
No, jesteśmy obserwowani nie tylko przez ludność cywilną cały czas na patrolu czy tam na wyjeździe, jakby to nazwać, ale też jesteśmy obserwowani cały czas przez wroga. Wróg nas obserwuje, bo to trudno wykryć wroga. Nie musi mieć broni przy sobie, nie musi mieć ładunku jakiegoś wybuchowego. Może normalnie być ubrany jako zwykły tutaj cywilny afgański człowiek. Później to gdzieś wykorzystać.
Ktoś kiedyś powiedział, z partyzantką jeszcze nikt nie wygrał. No partyzanta no ciężko wykryć. Partyzant to jest po prostu osoba cywilna, która ma inne zamiary.
Jako kierowca jeżdżący w patrolach już któryś miesiąc z kolei do dnia dzisiejszego jestem bardzo zdziwiony w niektórych kwestiach, choćby i nawet zachowywania się miejscowej ludności na, na, na jezdni czy też na bezdrożach. Jeżdżą jak chcą, Duża agresja w stosunku kierowca do kierowcy, jeśli chodzi o kierowców afgańskich. No, trzeba uważać, trzeba uważać na wszystko. Zależy od miejsca, sytuacji, gdzie się, gdzie się, gdzie się, gdzie się znajdujemy, w jakim, w jakim miejscu. No nie, nie ma co tu ukrywać, strach.
W skład zgrupowania do spraw szkolenia afgańskich sił bezpieczeństwa wchodzą między innymi zespoły doradczo-szkoleniowe do spraw szkolenia armii, tak zwane O M L T, oraz do spraw szkolenia policji P O M L T. Głównym zadaniem zespołów jest szkolenie w zakresie samodzielnego planowania operacji, odbudowanie afgańskich sił bezpieczeństwa, przekazanie odpowiedzialności za bezpieczeństwo w prowincji Ghazni dla policji i armii.
پولنډي قوتونه چې زموږ سره په غزني کې ځای پر ځای دي، زموږ سره همه جانبه همکاري او هماهنګي لرو او دوی موږ سره په بخش د تعلیم تربیه کې ډېره همکاري کوي چې ما مخکې مثال جلسه کې تاسو ته وویل چې دوی دا اوس د دوی تخنیکران موږ تخنیکران سره همکاري لري او زموږ همکاري ډېره ښه او همه جانبه ده.
Nasze stosunki z polskimi mentorami ze zgrupowania szkoleniowego Afgańskiej Armii Narodowej są bardzo dobre. Współpracujemy już od dawna i ta współpraca jest dla nas bardzo korzystna. Możemy dużo się nauczyć, zarówno żołnierze, jak i instruktorzy i ich dowódcy i co najważniejsze, nic nas to nie kosztuje. Nie wydajemy na to pieniędzy.
څه مشکل چې موږ ته پیدا شي د دوی څخه کومک غواړو، خصوصا بعضې ځایونو کې چې جنګ مبارزه موږ زخمیان ولرو، دوی بیا ژر هوایي قوتونه خپل لیږي او زموږ زخمیان را انتقالوي او دا کار ډېر په عاجله سره کوي.
Jeżeli mamy jakiś problem w którejś z sekcji naszej armii i na jego rozwiązanie mamy jakiś pomysł, zwracamy się do mentora i wtedy otrzymujemy pomoc w jego rozwiązaniu. Chcę podkreślić, że mamy wiele problemów.
هیڅ مشکل موږ نه لرو په دې ارتباط.
Podobne mają też Polacy, ale tworzymy jedną armię i wypełniamy tę samą misję.
هماهنګي ما درته وویل، بیا تکراروم، لکه د یو کشور یا د یو مملکت سربازان دغسې په ګډه باندې کار کوي.
Działamy więc jak jeden zespół.
Żołnierze służący w tych zespołach mentorskich zdobyły zaufanie żołnierzy A N A. Przykładem tego są wspólne operacje, które są prowadzone razem z żołnierzami A N A. Jeżeli chodzi o Omlet drugi, nasi żołnierze z Omletu drugiego brali kilkakrotnie udział we wspólnych operacjach z żołnierzami pierwszego Batalionu pierwszego Kandaku Piechoty Afgańskiej. Żołnierze polscy ufają żołnierzom afgańskim, a co najważniejsze, żołnierze afgańscy zaczęli ufać żołnierzom polskim. Możemy na siebie liczyć i wiemy, że w sytuacjach kryzysowych, w sytuacjach zagrożenia żołnierze polscy wesprą Afgańczyków, Afgańczycy wesprą żołnierzy polskich.
حتی څوک دا فکر نه کوي چې دا د دوو مملکتو سربازان دي، داسې فکر کوي دا د یو د یو کشور، د یو مملکت.
Wspólnie walczymy o to, by zapanował pokój na afgańskiej ziemi. Ja obecnie jako dowódca trzeciej Brygady Afgańskiej Armii Narodowej, współpracując z dowódcą obecnej zmiany, generałem Wojciechowskim.
په دې خاطر هدف یو دی، مرام هم یو دی د تروریزم پر ضد، فقط د سولې تامین په خاطر. په افغانستان کې سوله تامین شي، په جهان کې سوله تامینېدای شي.
W minionych latach mieliśmy bardzo dobrą współpracę z dowódcami polskich sił zadaniowych, generałami Przekwasem i Rełdowiczem ze zmian poprzednich.
جنرال چکپاس و جنرال ریډاویچ و او جنرال اوچخوفسکي. موږ ډېره ښه هماهنګي لرو، یعنې زما په موجودیت کې دا درې روټیشن هم تبدیل تبدیل شوي دي.
By wreszcie zakończyła się wojna.
Centrum Szkolenia Policji w Ghazni prowadzi dwa rodzaje kursów. Pierwszy kurs jest to kurs Basic dla zwykłych policjantów, sześciotygodniowy oraz szesnastotygodniowy kurs N C O dla podoficerów. Materiał, który jest tutaj szkolony, jest wyselekcjonowany przez Komendę Policji w Ghazni i szkolimy przede wszystkim policjantów, którzy w, w, później lub już pracują w prowincji Ghazni. W trakcie kursu studenci uczą się podstawowej roboty policyjnej. Zaczynamy zajęcia od typowych i najprostszych rzeczy, takich jak konstytucja afgańska, podstawy prawa. Później przechodzimy już do bardziej zaawansowanych, takie jak zatrzymanie podejrzanego, kajdankowanie, przeszukiwanie pomieszczeń, przeszukiwanie budynków, zatrzymywanie podejrzanych, przesłuchiwanie podejrzanych, szkolenie medyczne, ewakuacja rannych oraz takie jak walka z tłumem, zabezpieczenie miejsca zdarzenia czy działanie na checkpoincie.
W prowincji Ghazni brakuje takiej formacji jak Straż Pożarna. Przystąpiliśmy do szkolenia funkcjonariuszy afgańskiej policji. Na tym szkoleniu główny nacisk kładliśmy na gaszenie pożaru, gdyż w samym mieście Ghazni w przeciągu tygodnia odnotowuje się kilka dużych pożarów domów, jak i różnego rodzaju magazynów. Część z tych pożarów można byłoby ugasić, ale brakuje personelu wyszkolonego. Szkolimy ich również z ratownictwa medycznego, jak i z ratownictwa technicznego, tak aby w przyszłości ci funkcjonariusze mogli udzielać pomocy poszkodowanym w wypadkach drogowych. Całe to nasze szkolenie przebiega w sposób metodyczny i merytoryczny i osobiście jestem przekonany, że w przyszłości ci ludzie, których szkolimy, będą dobrymi strażakami i będą nieśli pomoc drugiej osobie.
Naszym zadaniem jako mentorów jest przygotowanie do funkcjonowania samodzielnego tego ośrodka szkolenia, zarówno pod względem szkoleniowym, jak i administracyjnym. Każdy kurs kończy się egzaminami, po których wszyscy policjanci otrzymują certyfikaty, a następnie idą służyć na poszczególne posterunki w prowincji.
Jednym ze sposobów docierania z informacjami do miejscowej ludności są audycje radiowe. Ich tematem są nie tylko wiadomości ze świata, ale przede wszystkim z regionu. Jest też duży blok edukacyjny, na przykład audycje dla rolników, porady lekarskie i gospodarskie. Audycje są nadawane z rozgłośni umieszczonych w czterech bazach w prowincji Ghazni. Docelowo ma być ich sześć. Najważniejsze jest szkolenie D J-ów, którzy będą prowadzili audycje. Obecnie szkolonych jest osiemnaście osób, w tym kilka kobiet.
سخی کارگر، سخنگوی وزارت صحت عامه و عزیز شمس، سخنگوی وزارت مالیه گفت.
Znajdujemy się w radiu Hamdard. W radiu tym pracuje pięć osób. Sercem naszego radia jest ten blok emisyjny z komputerem emisyjnym i komputerem do obróbki. W naszym radiu pracują młode osoby, które są odpowiedzialne za przygotowanie wszystkich materiałów. Emitowane programy są w dwóch językach, paszto i dari, i całość składana jako cała ramówka na cały tydzień w określonych godzinach, określonych porach, z określoną muzyką.
By odbierać radio, należałoby je pierw wcześniej dostarczyć do odbiorców lub odbiorcy musieliby je zakupić. No, w wypadku Afganistanu zakup jest praktycznie niemożliwy, więc koalicjanci prezentowali, można powiedzieć, Afgańczykom przenośne odbiorniki radiowe, dzięki którym mogą odbierać między innymi naszą stację radiową. Posiadają baterię słoneczną, dynamo, które może na, naładować baterię wewnętrzną oraz posiadają również szereg udogodnień, między innymi latarkę, jak i również sygnał alarmowy, który może być wykorzystywany podczas wzywania pomocy. Sam odbiornik radiowy wyposażony jest w logo Jestem Afgańczykiem, które dodatkowo może wspomagać i budować tą więź Afgańczyków między sobą. Dzięki temu odbiornikowi nasi słuchacze są w stanie słuchać naszego radia praktycznie dwadzieścia cztery godziny na dobę. Dodatkowo dodajemy informacje o naszym radiu. Małą reklamówkę, na jakiej częstotliwości, oczywiście w języku pasztu i w języku dari.
My inaczej jesteśmy przystosowani do tego, co, co tutaj się dzieje na drogach, na zachowaniu i na tym wszystkim.
Dzieci pokazują jedną ręką tak, a w drugiej ręce trzymają kamień, nie?
No.
Nawet dzisiaj mieliśmy sytuację, jak wracaliśmy z patrolu, dostał informację od dowódcy, że dzieciaki się zbierają, no i zaraz padła seria kamieni w nasz wóz.
Tak.
Tak więc to prawie, prawie codzienność jest to, że kamienie lecą.
Taki incydent z dziewczynką. Jechaliśmy obok Starego Miasta na minarety. I po prostu wyszła taka dziewczynka mała, no to macham do niej. A ona mi pokazuje.
Wszystkie projekty P R T już opracowane na podstawie propozycji mieszkańców i władz danych dystryktów są jeszcze na bieżąco, już w czasie realizacji konsultowane na wsiach ze starszyzną danej wioski. Pozwala to na modyfikacje zgodnie z sugestiami mieszkańców. Przyjazd lekarki na wieś jest zawsze wydarzeniem. Jest to jedyna szansa, by kobiety wraz z dziećmi uzyskały informacje o stanie ich zdrowia, dostały niezbędne lekarstwa, dowiedziały się o profilaktyce i podstawowych zasadach higieny. Jest to też okazja, by dając dzieciom drobne upominki, przekonać ich matki do akcji humanitarnych organizowanych przez polski kontyngent zadaniowy. W programach rozwojowych P R T dużą część stanowią programy edukacyjne. W miastach organizowane są kursy obsługi komputera, kursy administracji i zarządzania. Na wsiach organizowane są kursy nauki zawodów i to tych podstawowych jak stolarz, murarz, hydraulik. To dla mężczyzn. A dla kobiet organizowane są warsztaty tkackie, które pozwalają nie tylko zdobyć zawód, ale i pieniądze, gdyż wyroby są sprzedawane w sklepach i na targowiskach. Jednym z działań P R T jest zakrojona na szeroką skalę akcja inicjatyw gospodarczych w ramach drobnej wytwórczości. Poprzez pomoc w zakupie niezbędnych urządzeń ze specjalnych amerykańskich funduszy pomocowych mieszkańcy mogą otwierać niewielkie zakłady produkcyjne. Produkcja ulubionego przysmaku – migdały w polewie karmelowej. Jest to samodzielna działalność gospodarcza i kooperacja z innymi producentami. A więc oprócz wyuczenia się zawodu jest to szansa na zdobycie doświadczenia i pieniędzy, niezależności finansowej.
Znajdujemy się w dzielnicy Alilala. Jest to dzielnica e, granicząca z miastem Ghazni. Miasto Ghazni właśnie w tą stronę będzie się rozwijać. W tej dzielnicy e, lokowane są już e, projekty realizowane przez e, polski zespół P R T. To jest projekt, który również został zakończony e, przez zespół specjalistów P R T w dwa tysiące dziesiątym roku. Jest to park, park kobiet. Ten park ma służyć kobietom, które będą mogły w nim odpoczywać, przebywać z dziećmi robić zakupy bez burek, bez ukrywania się. Pod nami, zaraz pod wzgórzem, znajdują się dwa, jedne z najważniejszych projektów tegorocznych realizowanych przez zespół specjalistów P R T. Wysypisko śmieci oraz oczyszczalnia ścieków. Dwa bardzo przyszłościowe projekty. Do oczyszczalni będą um, dowożone ścieki wozami asenizacyjnymi. Również dodatkowo takie dwa wozy asenizacyjne e, dokupujemy w tym roku e, dla miasta Ghazni. I wysypisko śmieci, które szacujemy, że będzie funkcjonowało i służyło miastu przez około sześć lat.
W projektach pomocowych wiele uwagi poświęcono szkołom. Podstawowym problemem jest energia elektryczna. Ze względu na brak energetycznej sieci przesyłowej i olbrzymie koszta związane z jej budową i eksploatacją, realizowana jest koncepcja własnego zasilania każdej szkoły przez instalowanie baterii słonecznych. Otrzymana energia pozwoli na zasilanie pomp do dostarczania wody do sanitariatów i korzystania z komputerów. Jest to istotne, gdyż pozwala na korzystanie z cywilizacji dwudziestego pierwszego wieku. Oprócz tych projektów rozwojowych jest prowadzona działalność charytatywna na rzecz młodzieży szkolnej.
Na rozdawanie pomocy humanitarnej jest dobry każdy moment i nie trzeba czekać czy ramadanu, tak jak w tej chwili, czy zakończenia jakiegoś święta. E, tak jak mówię, każda chwila jest bardzo dobra. Osoby, które tutaj się pojawiają, to już są osoby zdeterminowane, które potrzebują pomocy od nas. A skoro zjawiły się one tutaj, przychodzą tu matki z dziećmi, przychodzą chłopcy, tak jak widać, którzy też czegoś potrzebują. W miarę możliwości czasu i środków na pewno staramy się im pomagać, nawet przekazując jakiś drobny upominek. To to stanowi naprawdę bardzo ważny element dla każdego z nich.
Mają wybudowane szalety, których w ogóle nie używają. My jeździmy tam to od czasu do czasu kontrolować, to, to w ogóle jest nieużywane. Ludzie nie wiedzą, do czego to służy. Mają szalety, oni idą się załatwiają do kanału. Świat się zatrzymał.
Bo tutaj świat jest na dwie grupy podzielony. Jedna grupa y, żyje w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym trzecim, a druga grupa to jest nowoczesna, która przyjęła czas ten, który my mamy. No i mówię, no, jedni są nowocześni, drudzy są, jak to się mówi, jeszcze w średniowieczu. I ja zauważyłem, że tutaj na przykład ta część ludzi nowoczesnych to już widać po samym ubiorze, że są ładnie ubrani, Y, jakoś dbają o siebie. Ta druga część, y, bardzo łatwo ich zauważyć, bo faktycznie wyglądają jak w średniowieczu, mają cechy takie jak ze średniowiecza, no i załatwiają się tak, może powiem, <laughs> tak jak w średniowieczu.
W dwa tysiące siódmym roku w Trypolisie Ghazni została wybrana, e, stolicą kultury świata islamskiego, region azjatycki. A ten wybór nie był przypadkowy. A chodziło przede wszystkim o to, żeby podkreślić miejsce Ghazni, a, dla rozwoju całej kultury islamu. A dzisiaj, no niestety, nie zachowało się zbyt wiele z tamtego wspaniałego miasta. A stoją tylko dwie wieże z dwunastego wieku, które niejako przypominają o świetności tamtego czasu. Ghazni w średniowieczu było jedną z najważniejszych, e, miast i jej znaczenie było porównywalne do, e, Bagdadu, Kairu czy Damaszku, czyli największych, e, metropolii ówczesnego świata.
W bezpośredniej bliskości wież, obok grobów bojowników o wolność, zniszczone rosyjskie czołgi z tak przecież niezbyt odległej minionej wojny. O dawnej świetności Afganistanu świadczą dziś tylko kopie zabytkowych przedmiotów, które można kupić na każdym targowisku jako pamiątki. Mimo toczącej się jeszcze wojny i powolnej i trudnej drogi do stworzenia niezawisłego państwa, planowane na rok dwa tysiące trzynasty utworzenie w Ghazni Światowego Centrum Kultury Islamskiej jest potężnym wyzwaniem. Powstają nowoczesne ulice, budowane są nowe osiedla i centra administracyjne, prowadzone są prace nad regulacją rzek chroniące miasto przed powodziami, dwupasmowe obwodnice. Wszystko oparte o projekty pomocowe Polskiego Zespołu Rekonstrukcji P R T. To wyzwanie, które jest wejściem w dwudziesty pierwszy wiek, dotyczy nie tylko samego miasta, ale całego regionu. Jednym z dystryktów regionu jest Nawór, kraj azarski, dla którego są przygotowywane i realizowane projekty, które mają pomóc ludziom z mniejszych miejscowości. Właśnie w Nawórze budowany jest most, który skróci połączenie między miejscowościami o kilkanaście kilometrów. Podobnie jak budowa hydroelektrowni, która da mieszkańcom energię elektryczną niezbędną do powstania licznych drobnych zakładów produkcyjnych, pozwoli na korzystanie ze zdobyczy cywilizacji, pralek, lodówek, komputerów.
Tutaj dzieci wymagają to, że coś im należy się i trzeba im to dać. A znowu z drugiej strony, jak byliśmy w Nawurze, mieliśmy cokolwiek, batona, cukierka, chcieliśmy dać temu dziecku, dziecko nie wzięło. Dopiero podszedł ojciec, wziął, wręczył dziecku. Całkiem inaczej. Nie, po prostu nie oczekują tego, że my musimy im coś koniecznie oddać.
Tutaj dzieci wołają, żebyśmy im coś dali, a tam w Nawurze trzeba dzieci wołać, żeby im coś dać.
Tam w ogóle ludność inaczej podchodzi do tego. Tutaj jest dużo ludzi żebrzących. Całkiem inny świat, a wcale nie taka duża odległość, nie?
Nawór to jest ogólnie dystrykt należący do Gazni, tylko że jest po prostu położony za górami. Trudno dostępny, po linii prostej to jest jakieś sześćdziesiąt kilometrów. Powiem szczerze, że jak tam poleciałem pierwszy raz ochraniając specjalistów, no to byłem bardzo zdziwiony. Duże wrażenie w ogóle ta, ta miejscowość zrobiła na mnie. Swoją, nie wiem, budową szlaków górskich, prostotą i w ogóle odmiennością ludzi, którzy tam są. Mają inne podejście do życia, mają inne podejście do religii. Całkowicie inaczej się zachowują, nie? Są bardzo gościnni w ogóle wo- wobec żołnierzy I S A F u. Za każdym razem jak zajeżdżaliśmy do każdej wioski, to nas przyjmowali jak y, za dawnych czasów w Polsce chlebem i solą. Zawsze było coś do zjedzenia, zawsze nam tam jakiegoś barana utuczyli.
I gdy nas częstowano, przygotowano obiad, utuczono baranka, siedliśmy wszyscy wokoło na takim wyścielanym dywaniku. Rzucono nam jedzenie, chleb, yy, baranka, maślankę, wszystko swojskie, prawda?
Maślankę.
I tak wszyscy w tym otoczeniu jedliśmy, żadnych sztućców, nic, proste jedzenie rękoma. Wszyscy razem, naprawdę fajne przeżycie.
No i jedno miejsce zrobiło na mnie piorunujące wrażenie. Góry były w koło, a pośrodku tych gór było całkiem głębokie jezioro. A woda była tak czyściutka, tak nieskazitelna, no niebieska. To jest takie miejsce, że no powiem szczerze, że dla tego miejsca to chyba wrócę jeszcze na jedną albo dwie zmiany specjalnie do P R T, żeby tylko to miejsce zobaczyć.
Stacjonujące w prowincji Ghazni polskie siły zadaniowe, których liczebność przekracza dwa tysiące żołnierzy, są gwarantem bezpieczeństwa dla ludności.
Cooperation is very good, understanding is very good. We, the people of Ghazni, and me, the governor of Ghazni, we are thankful to the P R T and to the forces of Poland.
Nasza współpraca jest oparta na wzajemnym zrozumieniu naszych potrzeb.
They are having very good understanding. We always mutually discuss each and everything, mutually solve the problem.
Wspólnie rozwiązujemy powstałe i istniejące problemy. Poza tym polskie siły zadaniowe organizują pomoc humanitarną i socjalną dla ludności całej prowincji Ghazni, za co jestem im wdzięczny.
Kunduz and other provinces. When the coalition forces, they are operating, we have a lot of civilian casualties.
Myślę, że najbliższa przyszłość do roku dwa tysiące trzynastego Nie będzie różna. Na pewno jeżeli warunki bezpieczeństwa na to będą pozwalały, możemy rozluźnić nasze wymagania, jeżeli chodzi o troskę o życie naszych żołnierzy. Na pewno będziemy pozostawać w tych warunkach, w jakich jesteśmy przez dłuższy czas.
Kolejny dzień służby. Taki sam jak wiele dni, które minęły, taki sam jak te dni, które nadejdą. Są tutaj, ale w godzinach wolnych od żołnierskich obowiązków każdy myślami jest w rodzinnym domu. Wspomnienia przywołują zasadzone róże, odlatujący gołąb. Wierzą, są pewni, że wrócą.